Znajdujemy się na budowie morskiego terminala produktów ropopochodnych budowanego na Martwej Wiśle. Zamawiającym jest polski koncern naftowy Orlen S A. Celem naszego zadania jest wykonanie między innymi nabrzeża o długości ponad trzysta osiemdziesiąt metrów bieżących wraz z dwoma pomostami przeładunkowymi, plus całej instalacji, czy to sieci kanalizacyjnej, elektrycznej wraz z instalacjami rurociągami, które biegną na teren Rafinerii Gdańskiej, plus wykonanie budynku P Z T, w którym będzie się znajdowało centrum dowodzenia nabrzeża. Pracę rozpoczęliśmy na budowie w połowie stycznia bieżącego roku. Wykonaliśmy na obecną chwilę ponad dziesięć tysięcy metrów kwadratowych platform roboczych, ponad sześć tysięcy metrów kwadratowych dróg technologicznych. Dodatkowo wykonaliśmy pięćdziesiąt procent zakresu pogrążania ścianki szczelnej oraz wykonaliśmy również pierwsze pale C F A na pomoście zachodnim. Na obecnym etapie trwają prace związane z pogrążaniem ścianki szczelnej. Również trwają prace związane z wykonywaniem posadowienia. Na obecną chwilę wykonujemy posadowienie pomostu zachodniego, posadowienie na bazie pali C F A. W kolejnych tygodniach rozpoczniemy wykonywanie posadowienia nabrzeża na bazie pali przemieszczeniowych. W międzyczasie równolegle będą trwały dalsze prace związane z pogrążaniem ścianki szczelnej, bowiem w minionym okresie dostarczyliśmy sto procent materiału, czyli ponad tysiąc dwieście ton, jakim jest ścianka szczelna.